Księga Izajasza, rozdział sześćdziesiąty szósty.
Tak mówi Pan. Niebo jest moim tronem, a ziemia podnóżkiem moich nóg. Jakiż to dom chcecie mi zbudować i jakież to jest miejsce, gdzie mógłbym spocząć? Przecież to wszystko moja ręka uczyniła, tak że to wszystko powstało, mówi Pan. Lecz ja patrzę na tego, który jest pokorny i przygnębiony na duchu i który z drżeniem odnosi się do mojego słowa.
Izajasz zapisał słowa, które usłyszał od Boga. Bóg pokazuje mu swoją potęgę. On stworzył wszystko. Wszechświat, który stworzył, nie może go pomieścić. Tym bardziej nie może go pomieścić świątynia w Jerozolimie. Ale Bóg pamięta o każdym, kto naprawdę mu wierzy, kto zdaje sobie sprawę, jaki jest i jaki jest Bóg.
Kto zarzyna na ofiarę wołu, a zarazem jest mordercą ludzi, kto ofiaruje owce, a zarazem łamie kark psu, kto składa ofiarę z pokarmów, a zarazem rozlewa krew świni, kto spala kadzidło, a zarazem czci bałwana. Ci obrali sobie swoje drogi i ich dusza ma upodobanie w ohydach. Tak samo i ja wybiorę dla nich męki i sprowadzę na nich to, czego się lękali, bo gdy wołałem, nikt nie odpowiadał. Gdy mówiłem, nikt nie słuchał, lecz czynili to, co jest złe w moich oczach i wybrali to, czego ja nie lubię.
Bóg widzi też obłudę ludzi, którzy mówią, że oddają Mu cześć i rzeczywiście składają Mu ofiary, które przepisał Mojżesz, ale jednocześnie popełniają grzechy, których Bóg nienawidzi. Często ich motywem jest strach. Boją się, że jeżeli będą robić to, co Bogu się podoba, to spotka ich coś złego. Bóg zapowiada, że zadba o to, żeby to, czego się boją, i tak ich spotkało. I zapowiada straszną odpłatę.
za ich życie.
Słuchajcie słowa Pana, wy, którzy z drżeniem odnosicie się do Jego słowa. Powiedzieli wasi bracia, którzy was nienawidzą, którzy wypędzają was z powodu mojego imienia, mówiąc: niech Pan objawi swoją chwałę, abyśmy mogli oglądać waszą radość. Lecz oni będą zawstydzeni.
Jest wielka wrogość między tymi, którzy naprawdę wierzą w Boga i tymi, którzy w Niego nie wierzą. Tutaj Izajasz zapowiada, że ci prawdziwi wierzący będą prześladowani przez tych, którzy tylko udają, że oddają cześć Bogu. Te słowa, niech Pan objawi swoją chwałę, abyśmy mogli oglądać waszą radość, są oczywiście szyderstwem, ale ci ludzie będą zawstydzeni.
Słuchaj, wrzawa z miasta. Słuchaj, wrzawa z świątyni. Słuchaj, to Pan oddaje swoim nieprzyjaciołom należną im zapłatę.
I ci wrogowie Boga, którzy znajdują się w świątyni, i ci, którzy znajdują się w mieście, zostaną kiedyś ukarani.
Zanim brzemienna poczuła bóle, porodziła. Zanim przyszły na nią bóle, porodziła chłopca.
No, ten chłopiec to prawdopodobnie Mesjasz.
Kto słyszał o czymś takim? Kto widział coś takiego? Czy ziemia może być zrodzona w jednym dniu? Czy naród może się urodzić za jednym razem? A jednak Syjon zaledwie poczuł bóle, od razu porodził swoje dzieci.
Najpierw jest mowa o jednym chłopcu, a potem o całym narodzie. Te urodziny tego jednego wysłańca Boga spowodują odrodzenie całego narodu. Wielu ludzi urodzi się na nowo. Izajasz nie pisze dokładnie, jak to będzie, ale można to rozumieć jako zapowiedź nowych narodzin, narodzin z ducha.
Czy ja mam doprowadzić płód do samego łona, a nie dopuścić do porodu, mówi Pan. Albo czy ja, który doprowadzam do porodu, mam zamknąć łono, mówi Twój Bóg. Radujcie się z Jeruzalemem i cieszcie się z nim wszyscy, którzy je miłujecie. Wykrzykujcie radośnie z nim wszyscy, którzy jesteście po nim w żałobie. Abyście ssali dosyta piersi jego pociechy, abyście napili się i pokrzepili potęgą jego chwały.
Te narodziny nowego narodu będą powodem do radości. Bóg wybrał swój naród i doprowadzi do jego przemiany. To będzie właśnie tak, jakby narodził się nowy naród izraelski.
Tak bowiem mówi Pan: oto ja skieruję do niego dobrobyt jak rzekę i bogactwo narodów jak wezbrany strumień. Wtedy ich niemowlęta będą noszone na ramionach i pieszczone na kolanach. Jak matka pociesza syna, tak ja będę was pocieszał i w Jeruzalemie doznacie pociechy.
Dopiero gdy naród wybrany dozna tej przemiany, Bóg zacznie mu naprawdę błogosławić, zacznie kierować do niego dobrobyt i będzie opiekował się każdym niemowlęciem, które się narodzi.
Gdy to zobaczycie, rozraduje się wasze serce i jak świeża trawa zakwitną wasze kości. Objawi się ręka Pana jego sługom, a jego zawziętość jego nieprzyjaciołom.
Naród ten odrodzony zobaczy to, że Bóg się nim opiekuje i będzie się cieszył. Będzie też widział, jak Bóg występuje przeciwko ich wrogom.
Bo oto Pan przyjdzie w ogniu, a jego wozy jak huragan, aby dać upust swojemu gniewowi i spełnić swoją groźbę w płomieniach ognia, gdyż ogniem i swoim mieczem dokona Pan sądu nad całą ziemią i będzie wielu pobitych przez Pana.
Izajasz zapowiada przyjście Boga na ziemię i straszny sąd. To się stanie po wielkim ucisku, kiedy Jezus powróci.
Ci, którzy się uświęcają i oczyszczają, aby wejść do pogańskich gajów za jednym, który kroczy w pośrodku, ci, którzy jedzą mięso wieprzowe i płazy i myszy, wszyscy razem zginą, mówi Pan. Ja bowiem znam ich uczynki i zamysły i przyjdę, aby zebrać wszystkie narody i języki. One przyjdą, aby oglądać moją chwałę.
Wszyscy, którzy czczą wymyślone bożki, zostaną ukarani, kiedy Bóg przyjdzie na ziemię.
Potem umieszczę na nich znaki tych, którzy spośród nich ocaleli. Wyślę do narodów, do Tarszysz, Pul i Lud, do Mesech i Rosz, do Tubal i Jawan, do dalekich wysp, które nie słyszały żadnej wieści o mnie i nie widziały mojej chwały. I będą zwiastować moją chwałę wśród narodów.
Naród wybrany będzie miał wtedy, kiedy Bóg powróci, kiedy Jezus powróci, specjalne zadanie. Będzie opowiadał o Bogu narodom, które o nim nie słyszały. Żydzi będą szli na cały świat i opowiadali o Bogu.
I przyprowadzę wszystkich waszych braci ze wszystkich narodów na koniach i wozach, w lektykach i na mułach, i na wielbłądach na moją świętą górę, do Jeruzalemu, jako dar dla Pana, mówi Pan.
Tak jak synowie izraelscy przynoszą do świątyni Pana ofiarę z pokarmów w czystym naczyniu.
Wtedy też Bóg zgromadzi Żydów ze wszystkich narodów w Jerozolimie, w ziemi obiecanej.
Także spośród nich wezmę sobie niektórych na kapłanów, na lewitów, mówi Pan. Bo jak nowe niebo i nowa ziemia, które ja stworzę, ostaną się przede mną, mówi Pan, tak ostoi się wasze potomstwo i wasze imię.
Bóg wybierze sobie spośród Izraelitów ludzi, którzy będą Mu służyć i ci ludzie już zawsze będą z Nim na nowej ziemi, którą Bóg kiedyś stworzy.
I będzie tak, że w każdy nów i w każdy sabat przychodzić będzie każdy człowiek, aby mi oddać pokłon, mówi Pan. Gdy wyjdą, będą oglądać trupy ludzi, którzy odstąpili ode mnie, bo robak ich nie zginie, a ogień ich nie zgaśnie i będą obrzydliwością dla wszelkiego ciała.
Po tym przyjściu Boga na ziemię, czyli po przyjściu, po powrocie Jezusa, ludzie będą zachowywać sabat i przychodzić do Jerozolimy, żeby oddać cześć Bogu. Będą też widzieć trupy tych, którzy się zbuntowali. Te słowa o ogniu, który nie zgaśnie i robaku, który nie zginie, są w Nowym Testamencie powtórzone przez Jezusa jako zapowiedź wiecznego potępienia.
Nikt nie ma z nas tego, co mamy razem, każdy wnosi ze sobą to, co ma. Zatem, aby wszystko mieć, potrzebujemy siebie razem. Bracie, siostro, ręka w rękę z nami idź. Bo nikt nie ma z nas tego, co mamy razem, każdy wnosi ze sobą to, co ma. Zatem, aby wszystko mieć, potrzebujemy siebie razem. Bracie, siostro, ręka w rękę z nami idź. Bo nikt nie ma z nas tego, co mamy razem, każdy wnosi ze sobą to, co ma. Zatem, aby wszystko mieć, potrzebujemy siebie razem. Bracie, siostro, ręka w rękę z nami idź. Bo nikt nie ma z nas tego, co mamy razem, każdy wnosi ze sobą to, co ma. Zatem, aby wszystko mieć, potrzebujemy siebie razem. Bracie, siostro, ręka w rękę z nami idź.